Twoje domowe nagrania nie powinny być dyskryminowane, bo one też zasługują na topowe brzmienie. U mnie taka robota to codzienność.
Moi lecą za mną, mamy to, czego one pragną. Moi lecą za mną, mamy to, czego one pragną. Gdzie nie pójdę, patrzą za tym wers, zapłacą kartą. Pragną. Gdzie nie pójdę, patrzą za tym wers, zapłacą kartą. Nowy czas, stare rany. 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 Ciągle w tym siedzimy sami. Spadnę, jakbym był na fali. Ciągły stres, muszę go zabić. Nowy czas za stare rany. Talent leży połamany. Mam dość, bo czas mi Nowy czas, stare rany. Nowy czas, stare rany. Nowy czas, stare rany. Ciągle w tym siedzimy sami. Spadnę, jakbym był na fali. Nowy czas, stare rany. Nowy czas, stare rany. Nowy czas, stare rany.